Okazuje się jednak, że można zacząć ćwiczyć już od pierwszych dni połogu, ale ważne, pod czujnym okiem specjalisty.
Każdy ginekolog, albo w każdym razie no, duża większość ginekologów odpowie, że powinna po sześciu tygodniach rozpocząć ćwiczenia i to jeżeli nie dzieje się pod żadną kontrolą osoby kompetentnej, to rzeczywiście po tych sześciu tygodniach jest moment, kiedy bezpiecznie. Natomiast jeżeli mówimy o efektywnych ćwiczeniach, które mają szybko przynieść jakiś rezultat, to ja jestem zdania, że od pierwszej doby po porodzie można ćwiczyć. Zajmuję się tymi ćwiczeniami już od dłuższego czasu, od, właściwie już od lat. I mogę powiedzieć, że moje pacjentki nigdy nic złego się nie wydarzyło, natomiast bardzo dużo dobrego, bardzo dużo powrotów do sylwetek, także rzeczywiście te efekty od pierwszej doby, pierwszych dni po porodzie przynoszą najlepsze efekty. Po porodzie bardzo ważne jest to, żeby zacząć od ćwiczenia mięśni krocza, żeby sobie trochę tych ćwiczeń krążeniowych zrobić. I myślę, że bardziej tego, co unikać, to tak naprawdę powinniśmy mówić o tym, czego unikać po, po porodzie i w połogu, jeśli chodzi o ćwiczenia, może to zabrzmi trochę przewrotnie, ale tak trochę jest. To tłoczni brzusznej, czyli silnego parcia, dźwigania czegokolwiek. Jeżeli to jest dziecko, to podnoszenie blisko siebie. Czyli takich dużo profilaktycznych rzeczy bym, bym zlecił, żeby jak najmniej obciążać, żeby ćwiczyć dno miednicze, czyli krocze albo zwane mięśniami Kegla. Już przy ćwiczeniach obserwowaliśmy kresę białą, która czasami wraca do swoich naturalnych rozmiarów. Tu pacjentka akurat bardzo szybko wróciła z tą kresą białą. Natomiast wiele pacjentek pozostawionych samym sobie, niestety ta kresa biała zostaje szeroka. Jeżeli chodzi o to, co możemy ćwiczyć, to już w szpitalu, w pierwszej praktycznie dobie po porodzie, to co należałoby robić, to ćwiczenia krążeniowe, po to, żeby już obrzęki schodziły z nóg, po to, żeby zakrzepom zapobiegać, chociaż wiem, że teraz leki, wiele, wiele leków się podaje, ale mimo wszystko uważam, że warto.
Już na dłużej.
Chociażby też po to, żeby potem jak pacjentka wstanie, żeby mogła dojść do toalety. Także już pierwsze takie ćwiczenia można zainicjować nawet w szpitalu. To, jak wyglądają te ćwiczenia, zależy od tego stanu bieżącego, a ten stan bieżący gdzieś tam zależy od tego, jak było przed ciążą. Jeżeli ktoś był osobą, pani była osobą aktywną, wówczas ta pani będzie szybciej wracała do sylwetki i rzeczywiście będę mógł szybciej z moim programem iść do przodu. Natomiast te panie mniej sprawne później będą wracały do swojej sylwetki. Także rzeczywiście to jest zależne od tego, jaki był stan ten sprawności sprzed ciąży. I kolejna część ćwiczeń, czy kolejna część zabiegów, które ja wykonuję, związana jest z bólem, który się pojawia i wówczas takie terapie przeciwbólowe jeszcze dodatkowo wdrażam jeszcze podczas moich wizyt. Także to z takich trzech, można powiedzieć, części by się to składało. Wyjątkiem są jeszcze panie, które miały cesarskie cięcie. Wówczas trzeba na pewno pokazać ćwiczenia oddechowe, odkrztuszanie, udrażnianie dróg oddechowych, żeby nie dochodziło do infekcji, ponieważ część moich pacjentek dzwoni do mnie na ćwiczenia, że po cesarskim cięciu chciałoby zacząć ćwiczyć, ale za dzień, dwa niestety trafia do szpitala z powodu infekcji górnych dróg oddechowych, infekuje się dziecko i razem wracają do szpitala. I gdyby one się zgłosiły przed porodem do mnie, ja bym pokazał, jak ćwiczyć, albo do terapeuty, który pokaże, jak ćwiczyć przed takim zabiegiem cesarskiego cięcia, no wówczas tego całego nieprzyjemnego zdarzenia byśmy uniknęli.
Warto y, oczywiście dbać zawsze o swoją sylwetkę, natomiast w ciąży już można prowadzić ćwiczenia przeciwbólowe i przeżyć całą ciążę bez bólu. To się u nas na szkole rodzenia dzieje. Tak prowadzimy te ćwiczenia, żeby pacjentki mogły bez bólu funkcjonować w okresie ciąży, żeby jak najmniej było obrzęków, kurczy łydek i tak dalej. Następna, następnie po porodzie usprawnianie już tych mięśni, przywracanie do swojej funkcji wyjściowej jak najszybciej i wtedy, wtedy te panie po pierwsze wracają szybko do sylwetki, znowu po drugie przechodzą ten okres połogowy praktycznie bez bólu albo z niewielkim bólem. No i potem już kiedy zajmują się dzieckiem, też do tego, do tego zmierzamy, żeby już były bez bólu i bez tego bólu trwały sobie dalej. Natomiast jeżeli będziemy zaniedbywać te ćwiczenia, no to może faktycznie ciąży jakoś tam przetrwamy, może po porodzie ten ból ustąpi, ale już osłabione mięśnie będą po jakimś tam czasie prowadziły do tego, że pojawi się ten ból, ale niekoniecznie od razu, może po dziesięciu, po kilkunastu latach, kiedy to się po prostu nasilą te zmiany. Trzeba zadać sobie pytanie, skąd się wzięło czterdzieści procent, trzydzieści kilka pań, które mają nietrzymanie moczu po menopauzie. Nie mówiąc już o pięciu procentach, co jest i tak sporo, po dwudziestym roku życia, które mają nietrzymanie moczu, a więc pacjentki, które do mnie trafiają do gabinetu z nietrzymaniem moczu, są to pacjentki młode, gdzie no dużo o wielu dramatach słyszę tych pacjentek. Yy, może czasami związana sytuacja z porodem, ale zaniedbania z okresu połogowego, brak ćwiczeń prowadzi do tego, że z czasem objawy nietrzymania moczu pojawiają się przy czterdziestym, pięćdziesiątym i później roku życia, obniżenie, wypadanie narządów, ból, który się pojawia w kręgosłupie. Ile naszych mam, ile pokoleń tych starszych pań ma dolegliwości związane z kręgosłupem, które gdzieś przyczynę swoją mają w zaniedbaniach połogowych. Mój program, który ja prowadzę ćwiczeń, sprowadza się do tego, żeby w ciągu kilkunastu minut dziennie pacjentka mogła przećwiczyć to, co ja zalecam, z czego część tych ćwiczeń prowadzę tak, żeby pacjentka mogła wykonać podczas karmienia piersią, tak żeby w, w, możliwie wpleść je w dzień. I właśnie to jest ta idea tych ćwiczeń od pierwszej doby, że wtedy wystarczy dziesięć piętnaście minut przez te pięć sześć tygodni sobie poćwiczyć i efekty są bardzo dobre. Natomiast później trzeba byłoby poświęcać już godziny na to czasu i wcale nie ma gwarancji, że wrócimy już do tej sylwetki. Tu też należałoby jeszcze poruszyć problem hormonów. Otóż w tych pierwszych dwóch tygodniach po porodzie jest on najwyższy i wtedy organizm zachowuje się jak plastelina. Wtedy możemy rzeczywiście go modelować. Do sześciu tygodni, kiedy mama karmi piersią i jeszcze ten poziom, ten wpływ hormonów jest na tyle wysoki, że jeszcze ja widzę te efekty. Natomiast kiedy po sześciu, po ośmiu tygodniach wdrażamy ćwiczenia, no już zdecydowanie wpływ hormonów w ciąży, które pozwalają urodzić, pozwalają krocze rozszerzyć, pozwalają brzuchowi się rozciągnąć, te hormony już tak intensywnie nie działają, już ta plastelina robi się twardsza i wtedy mimo intensywnych ćwiczeń nie wszystko da się doprowadzić do tego stanu, który był przed, przed ciążą, tak jak można byłoby to zrobić niewielkim wysiłkiem, kiedy ten poziom hormonów jest wysoki. Kiedy mnie cokolwiek niepokoi, zwłaszcza po cesarskim cięciu, kiedy wiadomo, jest to jakąś formą operacji, ja wówczas konsultuję się z ginekologiem Jednak wracam do specjalisty, żeby, po to, żeby mógł od strony ginekologicznej obejrzeć. A więc fizjoterapeuta we współpracy z ginekologiem powinien tą sylwetkę przywracać i myślę, że to jest nasza w tym rola, żeby to prawidłowo ćwiczyć. Jest tylko taki problem, że właściwie w polskiej literaturze nie ma takich rzetelnych informacji, jak ćwiczyć po porodzie. Trafiłem do Stanów Zjednoczonych, jeździłem po uniwersytetach i tam po tych uniwersytetach zbierałem sobie różne publikacje, różne opracowania dotyczące ćwiczeń po porodzie. I na podstawie tych opracowań stworzyłem własną pracę magisterską. Także trudno powiedzieć o jednym konkretnym źródle. Do tego dołączyłem jakieś tam niemieckie źródła i z tego stworzyłem taką właściwie własną metodę, trochę autorską, którą początkuję na szkole rodzenia i tam ćwiczymy w ciąży, a kończę w momencie tych ćwiczeń połogowych.